A rząd niemiecki naprawdę powinien zaproponować panu ambasadorowi dłuższy urlop, który przerodzi się w propozycję innej pracy. On sugeruje, że ludzie tacy jak pan Mularczyk pomagają jedynie Putinowi. No i mówi to człowiek, który przez lata wspierał współpracę rosyjsko-niemiecką, który nie będąc jeszcze ambasadorem, pracując dla niemieckiego rządu, pracował na rzecz powstania gazociągu Nord Stream 2. Kiedy już doszło do rozpoczęcia tej budowy, mówił, że wreszcie wszystkie przeszkody zostały usunięte. Czyli działał wprost na rzecz interesów Władimira Putina, oczywiście również na rzecz interesów niemieckich. Więc z jego ust, czy spod jego palców słowa o tym, że ktoś działa na rzecz Putina, naprawdę brzmią niezwykle obłudnie. Panie ambasadorze, to bardzo mi przykro, ale wydaje mi się, że powinien pan zmienić pracę.